Opowiem Wam, jak działa prokuratura w Polsce. Pamiętacie moje wystąpienie z manifestacji antyimigracyjnej w Zamościu? dziewiątego października odbyło się przesłuchanie, gdzie odmówiłam składania wyjaśnień, ponieważ wraz z panią mecenas Majkowską chciałyśmy najpierw zapoznać się z aktami sprawy. Prokuratura w Zamościu nie mogła nam ich udostępnić, więc wniosek poszedł do prokuratury w Hrubieszowie. No, jeszcze akt tych nie otrzymałyśmy do wglądu, a już tydzień po przesłuchaniu z mediów dowiaduję się o tym, że został wystosowany akt oskarżenia. Żyjemy w kraju, gdzie T V N dowiaduje się, y, wcześniej o sprawie niż obywatel, którego ta sprawa dotyczy. Pismo dostałam dzień później. Sprzeciw wobec imigracji to nie przestępstwo. Śledź mój profil po aktualizację mojej sprawy.